Hej, hej. Znalazłem jeszcze jedno HISHE, czyli jak to powinno się skończyć, how it should have ended. I to będzie taka dodatkowa scena z The Force Awakens. Ja tego nie widziałem teraz, znaczy mam nadzieję, że tego już nie nagrywałem, bo jeśli nagrywałem, no to głupio. No ale w każdym razie, wydaje mi się, że tego jeszcze nie widziałem, więc to myślę, żeby uzupełnić tą moją serię z HISHE, no to właśnie sobie to obejrzymy teraz. Przypominam oczywiście tak na wstępie o Instagramie Biblioteki Ossus, przypominam o grupie Rycerze Ossusa na Facebooku i przypominam też o tym, że no, można przez Spotify i przez Apple Podcast posłuchać również podcastów i w tym tygodniu, w sensie w tym nadchodzącym tygodniu będzie kolejny. Także no, linki są na dole, a my już przeskakujemy do HISHE. Będę pewnie komentował w trakcie, bo zawsze tak to robię, więc link do oryginalnego HISHE, w sensie bez mojego gadania, jest oczywiście na dole, czy będzie oczywiście na dole. Dobra, jedziemy. <clears throat> Alternatywne HISHE. Czyli to był kawałek oryginalnego HISHE do The Force Awakens, ale nie zdążyli skończyć tej sceny. Okej.
How can we ever defeat something of that magnitude?
I'll tell you how. Since we've had 30 years and the plans, I decided it's time we had our own secret weapon for a change. Ready the right back at you, Commander!
Right back at you, coming at you.
<laughs>
I said my helmet is not pointless. Your face is pointless.
Darth Plagueis, I mean Snoke! Mr. Snoke! What is it, Hobbits General? The Resistance!
Hobicie generale.
They suddenly have a...
What was that all about?
Fire!
No i pozamiatane. I nie trzeba tam lecieć.
Yeah, well, so was my son.
The needs of the many outweigh the needs of the few.
<laughs> Ten Spock na koniec po prostu. A ciekawe, czy będzie jakaś scena po napisach, jak zwykle. Chociaż tak naprawdę cały ten HISHE był sceną po napisach. Nie, no chyba nie. Czy tutaj coś jeszcze należy się spodziewać? Dobre. O, guest voices jest jakiś Piotr, który jest guest voice'em, ale to nie ja w każdym razie. Żałuję, że nie zdążyli skończyć tej sceny.
Wow, you're hot.
What? Gross! We could be related!
You are hot.
Never bothered me before.
Nigdy mi to nie przeszkadzało.
Okay, bye!
<laughs> Masakra.
Piękne, piękne. Znaczy, zwłaszcza ta ostatnia scena. Stary Luke, który mówi, niezła jesteś, a Rey mówi, co ty, obrzydliwe, moglibyśmy być spokrewnieni. Obrzydliwe. A Luke, jak to Luke, nigdy mi to nie przeszkadzało. No, w końcu leciał na siostrę. Niezłe, niezłe, bo to jest, i to jest w sumie, zobaczcie, mega tak naprawdę zastanawiające. Oczywiście już nie chcę teraz wchodzić w jakieś tam, prawda, kwestie kanonu Star Wars, tak? Natomiast, no zobaczcie, Rebelia, czy potem Nowa Republika miała plany zarówno pierwszej Gwiazdy Śmierci, jak i drugiej Gwiazdy Śmierci. I 30 lat później bazą Starkiller i tak ich zaskoczyli, nie? I potem oczywiście w epizodzie 9 tymi, prawda, flotą okrętów, które każde miało takie działo zdolne do niszczenia planet, też ich zaskoczyli. Pomimo tego, że właśnie Rebelia i Nowa Republika miała plany tych superbroni. No, dziwne, nie? Dziwne. I takie, znaczy jakby abstrahując od tego, czy to jest śmieszne, czy nie, jakby daje do myślenia, nie? To w takim razie co się działo przez te 30 lat, nie? Po epizodzie 6, że Republika, Nowa Republika nie dała rady się zabezpieczyć jakoś. Ciekawe, nie? Ciekawe. Dajcie znać w komentarzach, jak wy byście to widzieli tak naprawdę. No i co? No i zastanawiam się nad kolejną serią z jakiegoś oglądania fajnych rzeczy, fajnych montaży, fajnych animacji fanowskich, bo to generalnie o to chodzi, nie? Że jakby ja lubię patrzeć na fanów, którzy się bawią tematem, którzy jakby używają Gwiezdnych Wojen do realizowania siebie, realizowania pewnych swoich, nie wiem, umiejętności, pewnych swoich dążeń, tak? Także no, trzeba czegoś poszukać fajnego do takiego wspólnego razem z wami oglądania i komentowania. Ja wam dzisiaj bardzo dziękuję. Trzymajcie się, uśmiechajcie się często, bądźcie bezpieczni i niech moc będzie z wami. No i pamiętajcie oczywiście o linkach w opisie, podcast i tak dalej. Także pa, pa!